Siemaneczko, z tej strony Miłosz, witam Was w nowym odcinku, tym razem bardziej takim poradniku dla nowych osób wkraczających tutaj w świat The Huntera. Ym, powiem Wam dzisiaj, albo inaczej podpowiem Wam dzisiaj, co według mnie mogłoby Wam przydać się na początek do polowania, więc y, jak najbardziej zachęcam Was do oglądania tego odcinka, a dowiecie się, co moim zdaniem powinniście sobie kupić na początek gry, więc zapraszam. A więc przejdźmy może do zakładki sklep, gdzie pokażę Wam, jaką broń dostajecie na początek gry. Otóż to jest ta broń. Dostajecie sztucer powtarzalny dwieście czterdzieści trzy. Ogólnie jest to broń jednostrzałowa, czyli chodzi o to, że nie ma ona magazynka wewnętrznego. Za każdym razem pocisk musicie wkładać do komory nabojowej, co nieco yy, tracicie na czasie, tak? I po drugie, nie możecie tą bronią polować na większość dostępnych w grze mm, zwierząt, tak? No zobaczcie sami, jak ta lista wygląda, jest strasznie malutka. Oczywiście na jakieś mulaki i tak dalej, na lisy możecie sobie tym polować, tak? No ale no pewnie chcielibyście zacząć polować na jakieś niedźwiedzie, na jakieś e, dziki, na przykład na baribale. No jest tutaj dużo takich e, zwierzątek, na które możecie sobie popolować tą bronią, którą zaraz wam polecę. Na jakieś wapiti skaliste, o, wapiti. Więc otóż przechodzimy sobie znów do zakładki broń długa i z całego serca polecę wam moją ulubioną broń w całej tej grze. I będzie to, proszę państwa, karabin Bullpup siedem milimetrów. Jest to bardzo fajna broń, szczególnie jeszcze polecam wam, bo jest na przecenie. Więc y, pięćset emsów bodajże dwadzieścia złotych. Jeśli chcecie zainwestować te dwadzieścia złotych w pierwszą broń, którą chcecie kupić, to jak najbardziej kupcie sobie to. Y, zobaczcie sami, czym, na co możecie polować tą amunicją siedem milimetrów Magnum. Y, możecie polować na bantengi, możecie polować na baribale, gdzie zwykłą dwieście czterdzieści trzy na to nie możecie. Możecie polować nawet na bizony. No na praktycznie każdy rodzaj, każdy typ zwierzaka dostępnych w rezerwatach The Huntera, tak? No, oczywiście nie możecie tą bronią polować na jakieś bezpłetce, bernikle i tak dalej, nie? No bo what the fuck. <laughs> Na drugą broń możecie sobie zawsze wziąć jakąś tam e, swój ten sztucer dwieście czterdzieści trzy, bo na przykład na lisy tą bronią już polować nie możecie, jak sami widzicie, nie? No ale na przykład możecie wziąć, wziąć sobie ten swój sztucer i polować na lisy tą dwieście czterdzieści trzy. Karabin Bullpup siedem milimetrów jak najbardziej wam polecam. Ma on magazynek zewnętrzny podłączony zaraz do komory nabojowej. Jak sami widzicie, jest on w tym miejscu, gdzie wam teraz wskazuję myszką. Nie wiem, czy ją widzicie zresztą na wideo. Ale no, ta broń naprawdę na ogromne odległości powala prawie każdą, no wiadomo, jeśli dobrze strzelicie, prawie każdą dostępną dużą zwierzynę. Więc no naprawdę Tą broń wam polecam z całego serca. To będzie ta broń, która na pewno wam się spisze. Będziecie bardzo z niej zadowoleni, więc to jest pierwsza rzecz, którą wam najbardziej polecam do kupna oczywiście. Chcecie zainwestować pierwsze emsy, czy tam pierwsze giemsy? Śmiało ładujcie w tę broń, naprawdę, polecam. Następnym waszym zakupem musi być to strzelba powtarzalna dwanaście na siedemdziesiąt. Dlaczego to strzelba? W porównaniu do jednolówki w magazynku rurowym tej strzelby mieści się aż sześć pocisków, natomiast w jednolówce znajdzie się maksymalnie jeden pocisk, przez co tracicie po prostu sporo czasu. Strzelba dwanaście na siedemdziesiąt jest przeładowywana ruchomym łożem, czyli jest w tak zwanym systemie pump action i są zasilane z magazynku rurowego. Natomiast jednolówka jest to broń jednostrzałowa, co oznacza, że każdy kolejny nabój jest wprowadzany ręcznie do komory nabojowej. Dlaczego polecam wam tą broń? Właśnie dlatego to, co powiedziałem przed chwilą. Wszystko macie wyjaśnione, więc dla kumatych ogarnie się raz, dwa, trzy, o co chodzi. Dla porównania broni wybraliśmy się na strzelnicę na Loggers Point, gdzie zobaczycie, w jakim tempie zostanie wystrzelany magazynek z dwieście czterdziestki trójki i w jakim tempie zostanie wystrzelany magazynek z Bullpupa, więc zobaczcie sami. W kolejnym porównaniu porównamy sobie strzelbę dwanaście na siedemdziesiąt z strzelbą jednolufową, tak zwaną jednolufką, którą dostajecie na początek gry. Zobaczcie sami, ile czasu kosztuje nas wystrzelenie sześciu pocisków.
Ogólnie trzecią rzeczą, którą powinniście kupić sobie w kolei albo powoli w międzyczasie kupować sobie te rzeczy, powinny być to zapachy, wabiki dźwiękowe, tak? To jest bardzo ważne w tej grze, no bo no, jakoś chcecie rozpocząć te polowanie, nie? Macie tą broń, powiedzmy, kupiliście tego Bullpupa i chcecie rozpocząć polowanie na przykład na jelenie szlachetne. No ale widzicie, że idzie sobie jeleń szlachetny polem, no i nie macie za bardzo jak go zwabić, nie? Chcielibyście, żeby szedł on w waszym kierunku, no ale nie macie za bardzo jak tego zrobić, dlatego to już jest zależne od was, to zostawiam do waszej dyspozycji. Według mnie na trzecim miejscu powinniście rozpocząć kupowanie wabików i robicie to do tego momentu, dopóki nie kupicie wszystkich wam najbardziej potrzebnych wabików, tak? Więc wabik dźwiękowy zostawiam wam na trzecim miejscu. Kolejną rzeczą, którą wam naprawdę polecę do kupienia jako pierwsze, w sensie no nie pierwsze, ale na czwartej pozycji, będzie to zestaw ubrań. Zestaw ubrań dlaczego? Dlatego, że w tej grze y, główną rolę również odgrywa kamuflaż, tak? No przecież nie wybierzecie się na Loggers Pointa, mapę typowo letnią, typowo taką roślinną, no gdzie są drzewa i w ogóle jest po prostu lato. Nie wybierzecie się w ubraniach typowo z White Rim Ridge, gdzie jest yy, no, normalnie Arktyka, gdzie musicie być w zimowych ubraniach, nie? Dlatego polecam wam wejść w zestawy i co wam polecę? Polecę wam, gdzieś tutaj było, zestaw ubrań Gili, bardzo fajne, polecam wam jak najbardziej to kupić. Praktycznie wszędzie będzie wam ten kamuflaż działać, będzie działać wam na Red Father, będziecie, będzie wam działać na Valdez Bois, będzie wam działać na Settlers i Cloggers Point, no i mogę tak wymieniać cały czas. White Rim, White Rim Ridge, kurde, zakolopowałem się. I White Heart Island, nie? No typowo na takich właśnie mapach będzie wam ten kamuflaż działać, więc kamuflaż też zostawiam wam pod wasz w sumie wybór. Nie będę wam narzucać co kupić, ale naprawdę polecam wam na sam początek zestaw ubrań Gili. I na piątej pozycji poleciłbym wam kupno broni cięciwowej. Oczywiście możecie to pozamieniać sobie wszystko kolejnością. To jest oczywiście moja opinia, co powinniście kupić sobie na początek, co jest takie bardzo przydatne początkowym graczom. Yy, więc wchodzicie sobie tutaj w zakładkę broń, potem kategorię broń cięciwowa, no i jesteście sobie w broni cięciwowej, gdzie macie wszystkie dostępne łuki, jak i kusze. I czego sobie szukacie? No szukacie broni typowo pod siebie, no na pewno nie wybierzecie jakiegoś łuku bloczkowego Red Dragon, bo po pierwsze trzeba za niego zapłacić siedemset rubli, rubli, przepraszam, <laughs> rubli, what the fuck? Cięcie, cięcie.
Żadnych rubli. Musicie zapłacić siedemset emsów, to już jest kwota no w miarę duża, nie? Jak na sam początek gry. No i poleciłbym wam takie trzy rzeczy. Trzy rzeczy, to już sami sobie wybierzecie, może i nawet cztery. Do wyboru macie łuk bloczkowy Snakebite, najmocniejszy i cichy, więc to jest y, bardzo dobra cecha tego łuku, więc zapamiętajcie tę cechę. Drugi łuk to będzie łuk bloczkowy Parker Python. On w sumie niczym się praktycznie nie różni. Y, jest słabszy, ale jest za to bardziej cichy. Ale za to jeśli nie potraficie strzelać z łuku i potrzebujecie pomocy, macie do tego oczywiście, y, możecie to dokupić, nie dostajecie tego w gratisie, możecie kupić sobie celownik z dalmierzem pięciopinowym. Y, dalmierz, chodzi o to, że w tym miejscu macie sobie dalmierz i ten dalmierz y, patrzy wam, na jaką odległość celujecie. Powiedzmy, będzie to dwadzieścia metrów, czyli podświetli wam pierwszy pin na czerwono, czyli ten, który tutaj wskazuje pierwszy od góry, podświetli wam na czerwono. To znacznie łatwiej ułatwi, to znacznie łatwiej ułatwi wam polowanie z broni cięciwowej, tak? Mm. Czekajcie, bo wszedłem w celowniki. Broń cięciwowa. Mm. Więc tutaj też będzie do wyboru, naprawdę. Jeśli zaczynacie przygodę z The Hunterem i nie wiecie, jak gra się takimi łukami jak łuk refleksyjny i tak dalej, czy łuk arktyczny, który jest chyba najmniej używanym łukiem w tej grze, no to nie grajcie nimi, naprawdę. Kupcie sobie lepiej na początek łuk bloczkowy Snakebite, czy ten łuk bloczkowy Parker Python, czy kuszę rewersyjną. No niestety do kuszy rewersyjnej też warto dokupić celownik, żeby łatwiej wam się oczywiście celowało, będziecie mieć więcej dostępnych pinów, więc no wiadomo, łatwiej będzie wam po prostu strzelać na dalsze odległości. Kusza rewersyjna też jest bardzo fajna, jest bardzo cicha i jest bardzo mocna, naprawdę ma takie kopyto, że potrafi nawet bawoła wodnego, jeśli dobrze strzelicie, yy, powalić na glebę, nie? Więc yy, weźcie to pod uwagę. Broń cięciwowa. I już mamy omówione dwa łuki. Dwa łuki? Snakebite mamy omówiony, Parker Python i mamy omówione kuszę rewersyjną. I ostatnim łukiem, który bym wam polecił, będzie to łuk bloczkowy Pulsar. Dlaczego? Po pierwsze, ma on siedemdziesiąt mocy odliczonych w funtach. No i jest bardzo cichy, naprawdę. Jeśli tam gdzieś popatrzycie sobie, poszperacie w moich filmikach, mam nagranie z Timbergolda, jak zabijam praktycznie tak, pięć wapiti w jednym miejscu i one w ogóle tego nie słyszą. No więc to jest ten łuk jak najbardziej kozak na plus, tylko no niestety kosztuje on sześćset emsów albo dziesięć tysięcy dwieście gemsów, więc to już jest zależne od was, jaki łuk sobie kupicie, ale łuk jak najbardziej będzie na piątym miejscu, czyli na takim ostatnim, bo to już jest tak naprawdę dodatek do gry. Naprawdę, jeśli będziecie mieć już powiedzmy tę broń cięciwową, Oj, przepraszam, będziecie mieli kupione już wabiki i będziecie mieli kupioną broń długą, ten karabin Bullpup, to jeśli połączycie tą broń długą z tą bronią cięciwową i z wabikami i z tym kamuflażem, to możecie polować już praktycznie na większości z map. Możecie polować już na wszystkie gatunki na Red Feather Falls, możecie polować na Loggers Point na wszystkie gatunki, możecie polować na Val des Bois, no mogę wymieniać tak w nieskończoność. Możecie nawet polować na Hirschfelden, nawet i na White Rim Ridge, tylko no niestety nie w tym kamuflażu, to już będziecie musieli wybrać ten kamuflaż domyślny. Więc to jest moje pięć pozycji, które polecam Wam do kupienia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w theHunter Classic, więc panowie, zastanówcie się głęboko nad moim poradnikiem. Oczywiście to jest poradnik jak i dla nowych, jak i dla starych graczy, którzy zamierzają wydać swoją, y, prawdziwą walutę pieniążków pelyny, otóż to w emsy. Y, zastanówcie się naprawdę nad tym poradnikiem, może ten poradnik Wam coś nieco pomoże. Y, mam nadzieję, że ten poradnik Wam naprawdę pomoże. I co? No i panowie, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie tego poradnika. Pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie typu subskrypcja, like, jakiś miły komentarz. Pamiętajcie, że motywuje mnie to do dalszej pracy nad rozwojem mojego kanału na YouTubie. A wiadomo, ode mnie, dla Was jak najbardziej. Tworzę dla Was dobry content, więc mam nadzieję, że wszystkim spodobał się filmik. Ym, No i to by było na tyle, panowie. Dzięki bardzo za oglądanie tego poradnika. Jeśli macie jakieś propozycje na kolejne poradniki, co byście chcieli dowiedzieć się, co byście chcieli zobaczyć, na przykład jak strzela, to śmiało piszcie w komentarzach, ja rozpatrzę każdą propozycję. Trzymajcie się, panowie. Miłego dnia wam życzę, jest godzina dziewiętnasta, więc życzę wam już miłego wieczoru, więc eluwa.